Mój przepiękny węzeł, który robiłem w ostatnim odcinku. W końcu zaczyna być powoli jakoś funkcjonalny. I tutaj jak na razie wszyscy zjeżdżają tutaj do miasta. Tylko że tutaj jest straszny mały problem, jakim jest to, że tutaj za bardzo nic nie ma. I trzeba to chyba zmienić. Cześć i czołem! Pytacie, skąd się wziąłem? Otóż, witam was prawdopodobnie w 12. Odcinku ze czwartego sezonu w Cities Skylines, gdzie buduję miasto. No i kwestia jest taka, że trzeba zająć się tą okolicą. Ja się tutaj zastanawiam początkowo, ale zrobić tutaj jakiś przemysł, żeby był tutaj jakiś nowoczesny przemysł, ale zdałem sobie sprawę, że tu jest tak, tu jest rzeka i tutaj można byłoby idealnie zrobić port. Więc właśnie myślę, żeby właśnie nad tym zacząć robić budowę. Ale najpierw chciałbym przygotować tutaj drogi, przy których będę jak na razie tutaj jakoś ten port działać. Czyli jak na razie zrobię tak. Wyjazd stąd dotąd. Na pewno będzie jeszcze tam. Dobra, teraz sobie wyburzę tą drogę. I trzeba jak na razie do... O, wiem. I jak na razie trzeba dotąd poprowadzić. I teraz już dobrze. Teraz już to jest gotowe. Więc teraz będzie to niezła zabawa z ukształtowaniem terenu. I dobrze, i to robimy tak. Robimy do. I teraz chciałbym, aby zwiększyć tutaj rozmiar pędzla, a nie, do tego może poziomu. A w życiu. Tutaj będzie jak na razie, jeśli chodzi, to tutaj będzie woda. Tu jeszcze dobrze. Tu też oznaczę, że tutaj będzie piach. Że to jest jak na razie większa taka rozbudowa będzie tutaj tej plaży. Trochę. Więc dobrze, to. Tu będzie za chwilę chyba jeszcze usunąć te drzewa, ale najpierw jak już to mam gotowe, no to będzie trzeba zrobić tak budynki do transportu i ze statków. Na pewno będę chciał zrobić sobie port. Okej, czyli że jak na razie widzę, że tak no za bardzo nie zrobię, więc będzie trzeba tutaj jeszcze zrobić kolejną kwestię, czyli zabawę w jeszcze brzegiem. Dobrze, więc teraz to.
A nie, to nie ściana ogrodzenia. O, wodne konstrukcje. Bo właśnie chciałbym sobie zrobić nadbrzeże. No nie wierzę. Teraz jak ja chciałem tylko zrobić jedną rzecz, to nagle wszystko się tak rozlewa. Teraz mi prawdopodobnie całą okolicę rozleję. Chyba że mam nadzieję, że tutaj w końcu woda się tak jakoś ustąpi. Dobra, wiem, co trzeba zrobić. Biorę Mowita i chcę, aby... Dobra. Chciałem, aby to było do wysokości obiektu tego oraz chcę, aby ten obiekt był jak na razie do wysokości obiektu, dobra, tego. Dobra, i teraz jak na razie jeszcze zajmę się tym i wyrównę szybkość ustalenia nachylenia. Czyli dobrze, czyli jak na razie to tak. Stąd dotąd ma być jakieś takie, dobrze, 0. I teraz jeszcze z tego obszaru do tego też ma być 0. A już mam tutaj koniec końców gotowy. Dobra, już mam to, tą część jak na razie już mam zrobioną. Bardzo dobrze się cieszę. Więc teraz będzie trzeba przygotować tutaj wszystkie elementy portowe. Dobrze, jak na razie zobaczmy, czy mogę to zrobić tak bez wyłączenia tam anarchii. Okej, trzeba byłoby jeszcze... Dobrze, jeszcze jak na razie dobrze. Tutaj jeszcze trzeba zrobić wyrównanie. Już wszystko jest gotowe, więc teraz wystarczy zająć się budową tego już elementów portowych. W końcu. Więc dobrze. Tutaj jak na razie ja sobie wyobrażam, że... Dobra, Ctrl A, bo tak, tu będzie jeden taki budynek chyba tam portu. A chwila, chyba że jeszcze... Chwila. Tu jeszcze była trasa statku, że czy da się zrobić tak, aby stąd dotąd, o, jeszcze taki prosty odcinek. I teraz jeszcze wracam i tu jest tak, ten port towarowy i mi się zdaje, że teraz mogę zrobić sobie, o, jeszcze drugi port tutaj, w takim przypadku. No. I oprócz tego kwestia portu, to myślę sobie, że jeszcze trzeba zrobić tutaj taki jeden port rzeczny. I ten będzie Tutaj. Dobra, już mam tutaj te wszystkie obiekty portowe. I powiem tak, to będzie coś w rodzaju tego portu we Gdyni. Trochę. Taki mam w ogóle zamiar, aby tak w ogóle ta okolica była zrobiona. Dobra, teraz wyburzam sobie tak. A. No to ja za szybko muszę tutaj podmienić na zwyczajną. Na zwykłą. I jak na razie, dobrze. Teraz zacznę jeszcze raz tutaj budowę. Więc jak na razie stąd będzie, jakoś tam będzie poprowadzona dalej droga. Teraz trzeba zrobić jeszcze tak. Stąd, dotąd i dotąd. Dobrze. Czyli że będzie teraz coś takiego stąd dotąd. Teraz w okolicy pewnie zrobię sobie liczne magazyny. Choć jeszcze myślę sobie, że trzeba jeszcze jeden obiekt zrobić, o którym zapomniałem, że powinien być. Czyli jeszcze o stoczni. I stocznię chyba zrobię sobie tutaj. Dobrze, czyli jak na razie dobrze. Czyli znowu to. Teraz jeszcze to. A nie, nie, nie. To. I domyślmy. Teraz robimy tak. Prosty odcinek jakoś tak na 5. To. I teraz będzie to jakieś łagodzenie. Tutaj i na pewno jeszcze tutaj. Ok. Czyli mogę już... A, i jeszcze na pewno gdzieś w tej okolicy. I już mogę od razu śmiało powiedzieć, że już większa część okolicy została przygotowana. Dobra, teraz w koniec końców muszę teraz właśnie faktycznie zrobić to, co ja tam wspominałem, czyli stocznię. A to będzie wśród... A nie, to nie to. Wśród budynków unikatowych. I gdzie ta stocznia? Tu jest stocznia.
O, teraz muszę wyburzyć jak na razie to i to. Dobra, czyli że jak na razie stąd, dobra, to zrobię prostą drogę. I jak na razie co będzie dalej? O, wiem. Otóż ja chcę, aby stąd dotąd była taka droga. I teraz jak na razie dobrze, teraz wracam tu. O, jakoś stąd dotąd. I teraz będzie przebudowa, o, tego odcinka stąd dotąd. Tutaj się zrobi drogi jednokierunkowe, żeby można było to jakoś zarządzać tą stocznią. Chyba że... Wiem, jeszcze trzeba tutaj zająć tramwajami, więc dobrze. Tak jak już mam chociaż te obiekty sportowe zrobione, no chyba że jeszcze bym zrobił sobie bazę promową, czyli przygotować miejsce pod promy. I mi się zdaje, że dobrze. Się zrobi tu. Choć przystanków jak na razie i przystanek jak na razie tego nie zrobię. To zostawię sobie na później. Dobrze, teraz trzeba zająć się dobrze. Tutaj. Więc tak, stąd będzie prosta droga i jak na razie będzie poprowadzenie jeszcze jakoś stąd dotąd. Okej. Czyli, że jak na razie... O, już ten fragment już mam przygotowany. Bardzo dobrze. Teraz trzeba zająć się jeszcze wnętrzem. Co takiego myślę o wnętrzu? Otóż wewnątrz, moje założenie jest takie, aby wewnątrz praktycznie wybudować... Jeśli chodzi o to takiego planu, to wiem tak. Otóż moje plany, jeśli chodzi o działanie tej stoczni, będzie polegał dosłownie na tym, że wewnątrz tego obszaru będzie, że tutaj po środku chyba będą tutaj głównie magazyny i może niektóre fabryki unikatowe. Taki będzie chyba pomysł na zrobienie takiego obszaru, takiego portu. Jeśli chodzi jeszcze, wiem, że jeszcze powinien zrobić sobie wysypiska śmieci, jakieś centrum wytwarzania odpadów. Tym też się zajmę. Ale jak na razie trzeba tutaj zrobić dobrze. Teraz zajmuję się dobrze. Najpierw zajmiemy się tutaj może, dobrze, najpierw śmieciami i trzeba zrobić najwięcej tutaj dobrze. I ja na przykład mam plan taki, aby... O, tutaj, a jeszcze chwila. Jeszcze zrobię tak, żeby tutaj i tutaj była poprowadzona droga. I jeszcze, żeby była jak na razie taka krzywizna stąd dotąd. O! No, tak mniej więcej będzie tak poprowadzona. I nie, tutaj jak na razie nie, będzie tutaj przejazd stąd i stamtąd.
Czyli jak na razie już to mogę już się tym zająć, więc dobrze, jeszcze raz. Tutaj jak na razie dobrze. Ten budynek przeniosę tutaj. Jak na razie, ja obok jak na razie dobrze. I obok może jeszcze zajmę się, o, stacją przeładowania odpadami. Stacja przeładowania odpadami to może będzie przykładowo, o, tutaj. Będzie jeszcze jedna stacja. A teraz jak na razie powinienem zająć się magazynami. Otóż i co będzie? Jeśli chodzi o wielkość, dobrze, tutaj jak na razie będą chyba średnie magazyny po tej stronie. Teraz zajmiemy się dużymi magazynami i one jak na razie będą... O! Jeden będzie tutaj. Teraz poprowadzę drogę, żeby była jeszcze stąd dotąd. I to będzie trzeba zrobić jeszcze kolejny magazyn. I kolejny magazyn, jaki może będzie, to taki. Dobra, czyli jak na razie mam gotowe. Teraz mogę sobie zająć się trasą, która będzie jechać jakoś w tę stronę. I poprowadzona będzie chyba aż do tego fragmentu. Więc teraz to, dobra, wracam i pomyślmy, średni magazyn. Kolejny średni może wielkości magazyn, to zajmę się... A nie, tym razem może zrobię taki duży magazyn. I idealnie można byłoby zrobić tutaj... O, wręcz dwa duże takie magazyny. O, będą tutaj dwa takie duże magazyny. Dobra, poprowadzę tak, żeby można było aż do końca. Dobra, już tak jest poprowadzone. Tu będzie trzeba jeszcze kolejne jakieś magazyny, może jeszcze jakieś inne budynki specjalne. No i teraz jak na razie dobrze. Teraz jak na razie dobrze, stąd dotąd zrobię jeszcze jedną drogę. I jak na razie trzeba chyba jeszcze poprowadzić jakoś, dobra, stąd dotąd. Będzie tutaj jakieś poprowadzenie w kolejną stronę. I dobra, kolejne trzeba tutaj zrobić jeszcze magazyny. I dobra, kolejny na przykład magazyny, jakiego myślę, to dobrze. Takie place składowe, to myślę sobie, że mogą być tutaj takie place składowe. O, tutaj będą trzy place składowe. Teraz takie średniej wielkości magazyny. I myślę sobie, że chyba będzie trzeba zrobić tak. Tutaj i jeszcze tutaj. Teraz takie średniej wielkości będą tu i tu. I teraz myślę sobie, że dobrze. I tutaj jeszcze będą kolejne magazyny. Ok. Kolejny taki średni można zrobić tutaj. Duży magazyn, o, będzie tu. Obok chyba, o, i udało się jeszcze kolejny wysadzić. No i można by powiedzieć, że ten dzisiejszy odcinek wręcz jest magazynowy.
Dobrze, jeszcze może zajmę się tutaj, aby był jeden duży i jeszcze jeden średni. No i mi się zdaje, że praktycznie to... Tak, mi się zdaje, że już chyba cały port już jest praktycznie gotowy. Tylko została mi się jeszcze jedna rzecz do zrobienia, czyli jak na razie z tymi tramwajami. Dobra, no to wracam i zajmuję się teraz jeszcze tramwajami. I jak na razie tramwaj poprowadzę dosłownie chyba do... Dobra, dotąd. O nie, pomyliłem kierunek. To powinna być jednokierunkowa. Teraz. O, 6, tu się udało idealnie. I tu się udało idealnie. Dobra, Ctrl A. Aby tutaj można było poprowadzić idealnie. O, i się udało. Na razie tramwaj będzie niestety w takim kierunku przechodzić. Ale nie martwcie się, bo tutaj wiem, że chyba nie mieści mi się tutaj tramwaj, więc tutaj specjalnie dla tego odcinka zdecydowałem się, aby... Chwila. Okej. Jak na razie będzie on poprowadzony do tego odcinka. I mi się zdaje, że... A, wiem, co można byłoby tutaj zrobić. Między innymi jakiś dworzec autobusowy. Dobra, tutaj będzie dworzec autobusowy. Wraz z... Dobra, wraz z... Będą tutaj jeszcze zajezdnie. Tylko najpierw zajmę się dobrze. Wraz ze zajezdniami autobusowymi. Jak tutaj będą na przykład chciałby, żeby w mieście dalej kursowały tutaj autobusy. Dobra, dwie zajezdnie autobusowe. Tu będzie jakieś fajne podłączenie do portu. Teraz mieszkańcy jeszcze będą mogli, jak tutaj się zatrzymają, to będą mieli w miarę krótką drogę do portu. Dobrze, więc teraz zostaje mi się dobrze. Teraz zajmę się tutaj wodą. I jak na razie dobrze.
Świetnie. Wręcz świetnie. I może jeszcze, jak już tutaj jestem, to może jeszcze zajmę się tutaj, o, drogami, bo zamierzam, aby tutaj niektóre odcinki były jednokierunkowe. Więc co tutaj jest? A. Jak na razie... O, też dobrze, że się tutaj ustawiło się, jaki będzie to zamiar. A gdzie to jednokierunkowe? O, tu są. Więc tutaj będzie taka jednokierunkowa w tą. Teraz będzie... Kolejna będzie tutaj to jednokierunkowa. Tutaj będzie zjazd. A tutaj będzie właśnie ta jednokierunkowa. Tutaj. No i jeszcze trzeba zrobić tak. Dobrze. Wiem, że chyba tu jest coś odblokowywanie. Więc teraz mogę tutaj specjalnie zrobić... O, idealnie. Dobrze. Tutaj będą się taki ruch jednokierunkowy. I teraz dobrze, jeszcze jak już wykorzystuję to, to jeszcze odblokuję sobie to, to i to, aby teraz prawidłowo tutaj przechodził ruch. Więc tutaj mamy przechodzić, tutaj i tu. I tak właśnie ma tutaj właśnie mają przechodzić te towary. Na końcu zostaje się tylko tam zajęcie się tam towarami, ale mi się zdaje, że to chyba zrobię po odcinku. Tak się prezentuje gotowy port. Jeśli wam się spodobał odcinek, to zostawcie łapkę w górę, skomentujcie, a jeżeli komuś film naprawdę się spodobał, to niech zostawi jeszcze, jeżeli ktoś jest nowy, to niech jeszcze zasubskrybuje kanał, aby film docierał jak do największego grona. A więc to wszystko ode mnie, do zobaczenia w następnym odcinku.